Niezła lipa. Najpierw Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem zwinął żagle, przeskakując z kwietnia na wrzesień, potem na świecie rozszalała się wuhańska zaraza, a teraz jeszcze maj pozbawiony został najjaśniejszej gwiazdy, długo wyczekiwanego The Last of Us dwa. Oj, ten rok chyba za bardzo nas nie lubi. A tak na poważnie, wygląda to tak, jakby branża gier zamarła w oczekiwaniu na lepsze czasy. Żeby w maju było aż tak skromnie z dużymi, mocno wyczekiwanymi hitami, tego chyba od dawna nie widzieliśmy. Zresztą sami zobaczcie, co też ciekawego w grach szykuje się na najbliższe kilka tygodni. Partnerem odcinka jest Omen, producent laptopa gamingowego z dwoma ekranami, którego recenzję możecie zobaczyć na benchmark kropka p l. I widzicie? O tym właśnie mówiłem. Żeby zacząć od gry mobilnej? Hm, tego jeszcze chyba u nas nie było. Na całe szczęście trafił nam się tytuł nie byle jaki, bo co by nie mówić, Forza to przecież jedna z najsłynniejszych wyścigowych serii. Ale zaraz, zaraz, czy ja dobrze widzę? Tu nie ma sterowania samochodami. Ano niestety nie ma. Forza Street to tak naprawdę mocno przerobione Miami Street. Nie liczcie więc na jakikolwiek realizm. Jest tylko gaz, hamulec i nitro. Starczy? Starczy. No, skoro to gra za darmo, to czemuż by nie spróbować, prawda?
Give me the chance and I'ma damage ya. I don't think you got the stamina.
John Wick? Baba Jaga. Czy jest ktoś, kto nie polubił tego mega kozaka? Ultra brutalny, śmiertelnie skuteczny, chłodny i opanowany. Płatny zabójca szturmem zdobył serca miłośników kina sensacyjnego. Teraz zaś najwyraźniej ma chrapkę podbić serca graczy. Tych konsolowych, bo pecetowi bawią się tą taktyczną strategią od zeszłego roku. No dobra, nie wygląda to może szczególnie zachęcająco, ale złe to raczej też nie jest. Przynajmniej jeśli spojrzymy na dotychczasowe w miarę pozytywne oceny. Egzotyczna, niezbadana, pełna tajemnic planeta, ludzkość na progu wyginięcia i próbujący przeżyć rozbitek ze zniszczonego statku kosmicznego. Ileż to razy słyszeliśmy już podobny scenariusz w grach. A już szczególnie, gdy dorzucimy do tego jeszcze gatunek M M O i typowe dla tytułów survivalowych zdobywanie surowców, tworzenie przedmiotów i budowanie. Czy w związku z tym Population Zero ma szansę się przebić? Cóż, czas i wczesny dostęp pokażą.
Lubicie się bać? Jeśli tak, to ten tytuł powinien wam się spodobać. Ojciec szukający zaginionej córki pośród morawskich lasów, kryjących dawno zapomniane tajemnice. Już samo to brzmi całkiem klimatycznie. A to przecież tylko zarys skreślonej tu intrygi. Zresztą sami spójrzcie na zwiastun. Trochę tu Alana Wake'a, trochę zaginięcia Ethana Cartera.
You seem lost. Maybe someone should be looking for you.
Słowem, potencjał jest i to spory.
You better hurry, Daniel. Check your cell phone, Daniel.
A co powiecie na bohatera wyglądającego jak skrzyżowanie chodzącego drzewa ze średniowiecznym rycerzem? Do tego jeszcze z latającym wokół niego pokracznym elfim cherubinkiem. Dziwaczne, prawda? Dziwaczne. Ale i oryginalne. No, czymś ten rogalik musi się przecież wyróżniać, bo reszta przypomina nieco serię Dark Souls. Oczywiście po odpowiednim podkręceniu tempa. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Ten tytuł zna chyba każdy, a przynajmniej słyszał bądź widział którąś z dwóch pierwszych jego odsłon. No bo jak można nie kojarzyć ludka Patyczaka, który jest tutaj bohaterem, a którego sami sobie rysujemy? Podobnie zresztą jak rozwiązania piętrzących się tutaj zagadek. Trójka to oczywiście szereg nowości, od nowej przygody po całkowicie nowy świat. To jak? Ktoś chętny? Tak, tak, wiemy, wiemy. Ten tytuł ma już swoją historię. Wszak rok temu pojawił się na Xboxach i pecetach. Czemu więc o tym wspominamy? Bo to naprawdę dobra gra. Z klimatem, komiksową grafiką, niezłą akcją i sporą ilością humoru. Niech więc i posiadacze PlayStation cztery i Nintendo Switch mają swoją chwilę radości.
I'm looking to you for a paradigm shift towards competence.
Nim odejdziemy, w dzisiejszych mrocznych czasach tytuł aż nadto sugestywny, prawda? Na szczęście w tej strategii ekonomicznej chodzi o odbudowanie zniszczonej cywilizacji, czyli stawianie domów, uprawę ziemniaków i ogólnie rozwój społeczeństwa zmierzający do odrodzenia jej dawnej potęgi. Niby standard, ale akurat tu liczy się wykonanie. No sami spójrzcie, jak oryginalnie to wygląda. Prawie jak Minecraft w skali makro.
Kojarzycie Badass Hero? Pewnie nie. Wszak od pierwszych zapowiedzi tego polskiego indyczka minęło sporo czasu. Jak widać jednak ma się on całkiem dobrze. Tak, tak. To ta sama gra, choć nieco zmieniona, unowocześniona, podrasowana i z nowym, bardziej adekwatnym tytułem. Co najważniejsze, w końcu po ponad trzech latach wczesnego dostępu ta szybka i bezpardonowa strzelanina doczeka się swojej oficjalnej premiery. Oj, Cyberpunk ma teraz branie. Nasi wirtuozi z C D Projekt Red zrobili wszystkim takiego smaka na technoklimaty, że już teraz zaraz chciałoby się zanurzyć w porządną, futurystyczną przygodę. I właśnie na to liczą twórcy tej staroszkolnej przygodówki, umieszczając swoją opowieść w świecie rządzonym przez sztuczną inteligencję. Czy będzie ona równie dobra co ta z naszego rodzimego cyberpunka? Tego jeszcze nie wiemy, ale trzeba tej grze jedno oddać. Wstrzelić z premierą uda się jej niemal idealnie.
Sick of living in squalor with no friends?
Myśleliście, że przez ostatnie lata widzieliście już w grach wszystko?
Play Best Friend Forever.
Jesteście pewni? No to co powiecie na ten bohomazik? Niby prosta gra o psiaczkach i opiekowaniu się nimi.
B F F is the most cutting-edge low-maintenance dog care simulator relating sim hybrid.
Niby idealna dla małych dziewczynek, a pierwotną datą premiery były tegoroczne walentynki.
Adopt and care for your very own forever friend. That's you.
Spytacie pewnie teraz, a co ma piernik do wiatraka?
One of the others, but shush the piggy.
Ano ma, bo Best Friend Forever to także symulator randkowania.
Exploring Rainbow Bay. Name the world's most dog-friendly town.
Wiecie, takie połączenie zbierania kupek psa z flirtowaniem.
Meet two-legged friends. And their four-legged friends. That's six legs.
Coś w tym maju obrodziło nam rogalikami, co nie? Ten tytuł pewnie już znacie. Jakby nie patrzeć, na pecetach obecny jest od prawie sześciu lat. Kawał czasu. Aż dziw, że P S cztery i Switch dopiero teraz dostają swoją wersję tego kosmicznego miszmasza R P G ze strategią Tower Defense. Cóż, lepiej późno niż wcale. Trzeba to twórcom sieciowego Elder Scrolls oddać. Potrafią tworzyć niezłe zajawki, co nie? Ale prawdziwy szacun należy im się za wytrwałość i ambicje uczynienia z The Elder Scrolls Online coraz to bogatszego świata. To, co tu widzicie, to zapowiedź czwartego już dużego dodatku, który tym razem zaserwuje nam mroczną przygodę z wampirami. Kto się pisze?
Szalona to w przypadku tej gry zbyt łagodne określenie, no bo w ilu innych produkcjach mogliśmy wcielić się w rekina i brutalnie pożerać wszystko, co znajdzie się na naszej drodze. No dobra, macie rację. Jest jeszcze seria Hungry Shark. Tutaj jednak wszystko jest na znacznie większą skalę. No i do tego w pełnym trójwymiarze z cudownymi podwodnymi lokacjami i całą masą podkręcających rozgrywkę smaczków. A jeśli komuś ta dawka szaleństwa wyda się zbyt mała, zawsze może sięgnąć po... Tak, dobrze widzicie. Saints Row powraca, choć nie jako totalna nowość, ale przyjemnie podkręcona trójka. Po dziewięciu latach od premiery chyba jej się to należało. Dodatkowym plusem tego remastera jest obecność w pakiecie chyba wszystkich wydanych dotąd dodatków. Jak dla mnie bomba. Miło będzie powrócić do Steelport i znów pobiegać po ulicach z ogromnym fioletowym dildo. Hm, wiem, dziwnie to zabrzmiało. Może nie drążmy już tego tematu i jedźmy dalej.
For the bass, my D J, yo, get on the case. Hyper with the lighter, no so fighter, get hyper. Back when I'm on the rhythm with the lyrical flow.
Znacie to? Pewnie nie, bo ilu z was w dwa tysiące trzynastym roku miało Nintendo Wii U? A tylko tam pierwotnie ukazała się ta osobliwa gra akcji. Teraz jej twórcy postanowili nam jednak przypomnieć szalone akcje hordy superbohaterów potrafiących łączyć się w wielkie pięści, olbrzymie miecze i młoty i zaserwować nam je w odświeżonej odsłonie. I chyba pomysł ten nieźle chwycił, bo grze udało się wykręcić niezły wynik na Kickstarterze, zdobywając nieco ponad dwa miliony dolarów, zamiast początkowych pięćdziesięciu tysięcy. Cóż, już wkrótce przekonamy się, czy było warto. Minecraft świetny jest i basta. Oj, już czuję na sobie ten nienawistny wzrok, co po niektórych z was. Ale wiecie co? Można kochać ten klockowy świat, nawet jeśli poraża kanciastością. Ba, idę o zakład, że dzięki Minecraft Dungeons jeszcze więcej osób się do niego przekona. Wszak mamy tutaj lochy, potwory, masę broni, pancerzy, amuletów, skarbów i zagadek. No i przede wszystkim diablopodobną rozgrywkę. I choćby dlatego warto będzie spróbować. No, to teraz mi się pewnie dostanie. Żeby taką popierdółkę dawać do najciekawszych premier miesiąca? Ktoś tu chyba nie jadł dziś śniadania. Ale moment, to przecież nie jest jakaś tam byle jaka platformówka, tylko kolejna odsłona całkiem ciepło przyjętej serii. Może drażnić prostotą i mangową oprawą, ale z pewnością znajdą się jej amatorzy. I to z myślą o nich wspominamy tutaj o tym nowym tytule.
And I'm gonna get to the very bottom of it.
Nintendowy pstryczek bije kolejne rekordy popularności. Trudno się więc dziwić, że najwięksi twórcy coraz przychylniejszym okiem patrzą na tę hybrydową konsolkę, co jakiś czas wrzucając nań swoje największe produkcje, tak jak choćby tutaj. I tutaj też. Jednak w przypadku tej kolekcji możemy mówić o ultra bogatym pakiecie. Oprócz dwóch pierwszych części Borderlands dostaniemy tu bowiem także pre-sequel oraz całą masę najróżniejszych dodatków. No i super. Jak widać, maj to dobry miesiąc dla fanów Switcha. Nie dość, że dostaną kolekcję słynnych serii z dużych platform, to jeszcze szykuje się im nie lada gratka w postaci specjalnej, odświeżonej edycji jednego z najlepszych er pe gów Nintendo Wii. Miło. Na koniec już standardowo kilka dodatkowych pozycji, o których wiemy, że są, że zapowiadają się nieźle i że czekają na swoją premierę, ale nie do końca wiadomo, kiedy ona nastąpi. Niby powinny być w maju, ale czy faktycznie będą? Za to uciąć głowy sobie nie damy. Oto tytuły, za które możecie trzymać kciuki. No dobra, macie mnie. To nie jest zwiastun najnowszego dodatku. No ale skoro wciąż go nie ma, coś dla zilustrowania tytułu, o którym mowa, trzeba było pokazać. Szczególnie, że Cyrk Rzeźnicki to darmowe rozszerzenie, które przyniesie możliwość toczenia starć między graczami. Słowem, coś dla tych, którzy potrzebują jeszcze większych wyzwań.
And in that moment, I understood the terrible truth of the world.
Szybcy i wściekli nie mają jakoś szczęścia do gier. Pamiętacie choć jeden tytuł oparty o tę markę? A wierzcie lub nie, na przestrzeni ostatnich lat trochę ich było. Crossroads jawiło się więc jako szansa, by wreszcie przebić się do głównego nurtu. Pytanie tylko, czy te plany nie wzięły w łeb w związku z epidemią koronawirusa. Premiera najnowszego filmu z tejże serii przeskoczyła na maj przyszłego roku, a to oznacza brak szumu medialnego i pewnie mniejsze zainteresowanie samych graczy. I choćby dlatego my obstawiamy obsuwę.
We're gonna jump onto a moving train? I got you! Jump! Oh, you gotta be kidding me!
I tym, raczej mało optymistycznym akcentem kończymy nasz majowy przegląd najciekawszych premier. Wiem, wiem, nie tego spodziewaliście się siadając do jego oglądania. Trochę bryndza, czyż nie? Miejmy nadzieję, że to tylko przejściowe. Wszak nawet po największej burzy pojawia się słońce. Może więc czerwiec przywita nas mocnym powiewem normalności i zestawieniem świetnych, mocno wyczekiwanych produkcji. I tego się trzymajmy. A na razie mówimy wam do zobaczenia za miesiąc. Bądźcie zdrowi i pilnujcie się. Cześć! Partnerem odcinka jest Omen, producent laptopa gamingowego z dwoma ekranami, którego recenzję możecie zobaczyć na benchmark kropka p l.